Moi drodzy, z okazji tygodnia Deluxe, pomysł na obiad, lux pomysł. Proste, najlepsze składniki. I prościej się chyba już nie da ugotować, ale wierzcie mi, mając takie składniki, nie da się też smaczniej. Makaron z truflami i boczniakiem. Ponieważ jest to boczniak z bardzo fajną, charakterystyczną nóżką, to też tę nóżkę proponuję wykorzystać do sosu. Same łebki użyjemy jako elementu dekoracyjnego. Nóżki więc kroję w kostkę. W miarę drobną kostkę, by szybko ją też zesmażyć, żeby powstało coś w rodzaju takich grzybowych skwareczek. Grzybowy aromat w połączeniu z truflami, który to aromat ukryty jest z kolei w makaronie. To naprawdę jedna z najlepszych opcji, jaką możecie sobie wyobrazić. Proste, do bólu proste danie, jako przystawka, jako danie główne. Zasady są zawsze te same. Ten aromat truflowy trzeba traktować jak najdelikatniej innymi aromatami, to znaczy nie zaburzać ich, więc skoro tam mamy grzyby trufle, to tutaj przesmażone delikatne grzyby boczniaki. No i teraz, zanim nóżki, to same główki proponuję przekroić na pół i ponacinać w kratkę. Ładnie się będą prezentowały. By natomiast jeszcze lepiej je przesmażyć, ścinamy z drugiej strony. Teraz na patelni odrobina oleju, naprawdę niedużo, tak żeby zesmażyć najpierw te ponacinane główki. To klasyka, która jest znana na całym świecie. Tak też należy traktować boczniaki. Bardzo często jako element dekoracyjny, ale żeby były ładne, dekoracyjne, w ten sposób ponacinane i przesmażone, będą dobrze wyglądały. Taką klasykę możecie też zobaczyć na całej liście tutaj przepisów, które przygotowaliśmy dla was, włoskich przepisów, więc sprawdźcie. A ten, od którego należy zacząć, to jest puttanesca. Tutaj się nie możecie pomylić. Zawsze wychodzi dobrze. Patelnia z powrotem ląduje na gazie. Kolejny produkt, który zamierzam wykorzystać, to masło. Na tym maśle zamierzam zrobić sos, ale zanim masło dodam, to też zajmę się grzybami. W momencie, kiedy dodaję grzyby na patelnię, wrzucam też makaron. Makaron z truflami, który powinien gotować się około trzech minut i będzie dobry. To tagliolini, stosunkowo cienki makaronik, więc yy, trzy minuty, które zamierzam wykorzystać do zrobienia dobrego sosu, absolutnie prostego sosu, który będzie idealny do tego makaronu. Makaron do wody. Grzyby na patelnię. Pieprz. Od razu. Z solą się absolutnie wstrzymuję, bowiem kwintesencją tego sosu będzie masło. Kremowa emulsja z masła solonego. Na razie dodajmy troszkę aromatu do grzybów. Papryczka chili. Lubię makaron, kiedy jest delikatnie pikantny, więc yy, ja dodaję, możecie, nie musicie, możecie dodać yy, taką w płatkach. No i teraz bardzo ważna rzecz, zobaczcie, troszkę pocę te grzyby, teraz nieco dłużej, by miały szansę odparować.
I tu już powstaje dobry aromacik. Półtorej minuty minęło. Makaron potrzebuje więc kolejne półtorej. Mogę dodawać masło. I czego nie możecie poczuć, to aromat tego masła. Nie palonego, ale roztapiającego się z grzybkami. Połączenie masła i grzybów. Kiedy masło już się rozpuści, a nastąpi to dosłownie za dziesięć sekund, dolewam odrobinę wody z makaronu. By właściwymi proporcjami wody i tłuszczu i odrobiną siły mojej dobrze zbudowanej ręki stworzyć delikatny kremik, w którym unurzam makaron. Dobra, odrobina ostrej papryczki, teraz do sosu. Tego sosu już nie gotuję, nie ma sensu go ciągnąć. To jest jeden z tych sosów, który robi się bardzo szybko i on nie musi się wysadzać. Nie musi się długo gotować, by zyskać na aromacie. Ten sos bowiem czeka już tylko na makaron, który potrzebuje trzydziestu sekund. Ale to pachnie. Moim zdaniem? Ja bym to już brał. Dobry makaronik dobrym serem winien być okraszony na samym końcu. I ser dodaję wtedy, kiedy mam już tutaj wszystko. Kiedy mam odpowiednią ilość sosu, kiedy mogę wyłączyć kuchenkę, nie muszę tego grzać, troszkę więc sera, dojrzałego grana padano, rezerwy, pysznej. Znajdziecie ją w ofercie. Naprawdę dobra, pachnąca. O właśnie, tak jakbyśmy dodawali sól i pieprz. Ona teraz się rozpuszcza. Uuu, uu. Ja czuję, a wy poczujcie teraz. Jakby powiedziała moja ciocia z Mazowieckiego, et voilà, gotowe. Prosta włoska kuchnia. Zawsze jednak oparta o dobre produkty. I tak możecie gotować. Jeżeli szukacie pomysłu na obiad, oto jeden, cała lista tutaj. No i pamiętajcie o wszystkich tych rzeczach, o których warto wspomnieć przy okazji nawet tak krótkiego gotowania jak dzisiaj. Subskrypcja, łapka w górę i dajcie znać, co myślicie. Najlepiej jak zrobicie.